Szwadron misjonarzy z listem naszego biskupa. Otóż jak co roku, no, nasz biskup już drugi rok swojej służby w naszej diecezji rozpoczął. Przysyłają nam listy i arcybiskup Adrian Galbas też napisał taki list, dosyć długi. I ja sobie pomyślałem, że do czego jest list? No, list jest do czytania. Natomiast do przemawiania się trochę gorzej nadaje i w związku z tym, jak się łatwo domyślacie, wydrukowałem ten list po to, żebyśmy mogli spokojnie teraz fragment sobie przeczytać, nie chowajcie listu, a potem w domu w wielkim skupieniu przestudiować, bo dosyć ważne tematy, wydaje się, jakby cały pakiet tematyczny poruszył nasz biskup. I dlatego wyciągamy listy, a ja włączam klepsydrę i szukamy jakiś dowolny fragment tego listu. Ja też to zrobię razem z wami. I czytamy sobie w skupieniu, ze zrozumieniem. No małe literki są, bo chciałem, żeby się zmieściło na jednej kartce. Czytamy, czytamy. Dzieci też spróbujcie. Nieboracy w kaplicy niech też wezmą list. No, nasz biskup ma bardzo dobre teksty, słynie jako bardzo dobry kaznodzieja i też te teksty myślę, że są no, przede wszystkim szczere, szczere. Maleńki fragmencik weźcie, bo najgorzej to jest wszystko naraz zjeść, całą potrawę i potem, no wiecie, co się robi, jak jest duża potrawa. Dobrze, wystarczy, wystarczy. Reszta w domu, dobrze? Klepsydra niech działa. Dlatego, że bardzo krótkie słowo dzisiaj też chciałem się z wami podzielić. Zacznę od tego znanego fragmentu. Zanieście też nieborakom w kaplicy tutaj. Fragment z Księgi Hioba. Czas leci jak tkackie czółenko i przemija. Pamiętamy wszyscy. No i co dzisiaj można powiedzieć, kiedy się rozpoczyna Wielki Post, kiedy posypaliśmy głowy popiołem, kiedy mowa jest o pustyni. No życie jest stosunkowo krótkie, pożyjemy 70, może 80. No czasami się zdarza, tak jak Józef Wilkoń, że zaraz będzie miał setkę, no ale to nie jest zbyt częste.
I co to wszystko jest dla mnie? Ten popiół, ta pustynia, o którym pisze w swoim liście nasz biskup, a i diakon Janek po mszy świętej zaprasza was wszystkich na rekolekcję, chyba też, Janku, o pustyni dziś powiesz i pozwólcie kilka zdań, ja też o tej pustyni się wypowiem. Otóż chodzę z tą pustynią, im jestem starszy i tak sobie myślę, że w życiu naszym są na pustyni naszego życia co najmniej dwie szkoły. Nazwijmy to jedną szkołę szkołą bolszewicką, a drugą mienszewicką. No więc jak się znajdziemy na pustyni, to przede wszystkim szukamy, gdzie jest woda, gdzie jest schronienie, gdzie jest pożywienie, a na pustyni naszego życia ktoś mówi, no nie mogę w tej Polsce wytrzymać, ci Polacy okropni, wyjadę chyba wszystko, prawda, wyjadę daleko. No nie wiem, gdzie można wyjechać, do Szwajcarii, do Dubaju. No wolno zdobywać świat, szczególnie młodzi to czynią, taka bolszewicka droga, pojadę daleko i tam zdobędę świat. No kiedyś to była Ameryka, a dzisiaj tam do Ameryki trzeba będzie śpiwory wysyłać zaraz. No i to jest ta wielka droga duchowa, albo nazwijmy ją tak, no, nie wiem czy celnie, drogą taką bolszewicką. Nie ma, to zbudujmy, pojedźmy gdzieś. Na przykład rozpada mi się rodzina. No to bolszewik powie, ja już nie uratuję tej mojej żony, tej teściowej, tych dzieci okropne, wyjadę gdzieś do innego miasta, się ożenię jeszcze raz, może będzie lepiej. No to jest ten bolszewik, który zdobywa świat, no najczęściej nie ma zbyt wielu lat. A jest droga mienszewicka, mniejsza, mała droga nazywana w teologii Kościoła. Na czym by ona mniej więcej polegała? Jestem na pustyni. Życie mi się niespecjalnie udało. Żonę mam, no, czy męża, no nie najlepszego na świecie, no tak powiedzmy grzecznie. Też dzieci, no nie mogę się dogadać i w ogóle z tymi politykami co chwilę słyszę, no to pojadę. Nie, zostanę na pustyni. To jest ta droga mienszewicka. Na pustyni mojego życia, w tym kraju, w tym mieście, w tej dzielnicy, w ciasnym mieszkaniu, z moją żoną, teściową czy teściem. I co? Zacznę pierwsza rzecz na pustyni. Kopiemy studnię. Studnia jest. Nie ma wody na pustyni. Pamiętacie, taka była ta piosenka, jak ona, Bajmu chyba, tak? No, a wielbłądy nie chcą dalej iść. No to tak jest z nami. No to kochane wielbłądy, kopiemy, kopiemy studnie. Potem na pustyni potrzebny jest jakiś domek. No to też szukamy skóry wielbłąda albo innym sposobem pogłębiamy to miejsce, w którym jesteśmy. Oczywiście wszyscy pamiętamy Stary Testament i jak chcieli ci Żydzi z pustyni uciekać do Egiptu. No bo tam przynajmniej było tam jakieś mieszkanko, trochę jedzenia, a na pustyni nie ma niczego. I ta druga mała droga, jakby gdyby przyrównując ją dzisiaj do obrazu pustyni, wydaje mi się miejscem, w którym pozostajemy, niczego nie ma, ale nagle, kiedy kopiemy te studnie, coraz głębiej i głębiej i głębiej, patrzymy, jest woda. Jest coś więcej niż ta pustynia. Nawet podobno pod Saharą odkryli, że są duże złoża wody. I to jest taka duchowość, że nie w przyszłości, nie jak gdzieś pojadę, nie tak samo jak sobie życzenia składamy, żebyś był szczęśliwy, zdrowy i tak dalej. No to oczywiście miłe, ale dzisiaj, żeby to odkryć. Jak jest na przykład odkryć, że tu na pustyni mojego życia, w mojej sytuacji mogę odkryć niebo. Nie to, że jak będę grzeczny, pójdę do nieba, tylko dzisiaj, tu, w naszej sytuacji, w naszym domu, w naszej pustyni domowej, w mieście odkryć niebo. No i do tego jest właśnie Wielki Post, żeby wziąć łopatę, szpadel i kopać studnię, dokopywać się do głębszych pokładów, na przykład miłości małżeńskiej. Potem już podobno, znam to z opowiadań, że już motyli nie ma w brzuchu, ale ta miłość małżonków dojrzewa. No i to jest genialne. Ona czasami jest oschła, ale to też jest jakąś wartością. To jest ta droga, mała droga duchowa świętej Tereski, albo no tak jak dzisiaj może niezbyt dobrze nazwałem, mienszewicka droga. No i żeby w tym sobie pomóc, to są dobre postanowienia. Jak jest z postanowieniami? To już ostatnie dwa zdania, nie będę was męczył, bo długo śpiewanie dzisiaj. Otóż chcemy całe życie, to bolszewik mówi. Ktoś mi opowiadał niedawno, jakiś mój kolega alkoholista, że poszedł, w Zakopanem się chodzi na górkę, żeby się zapisać u jezuitów do księgi, że nie będę pił gorzały, będę abstynentem. No i on poszedł, ten mój kolega, i mówi: ojcze, ja się chciałem zapisać do księgi na całe życie. A ten ojciec powiedział: nigdy w życiu tego nie rób.
Jeśli bardzo, bardzo chcesz, mogę cię zapisać maksimum na 3 miesiące. Na 3 miesiące. A po 3 miesiącach, jak ci się uda, przyjdziesz jeszcze raz na kolejne 3 miesiące. I w grupach AA jest bardzo piękna zasada, że trzeźwość, czy rozszerzmy to na różne inne postanowienia, dotyczy nie całego Wielkiego Postu, nie całego życia, bo to tylko bolszewikom się może udać. A mienszewik, ja, biedny człowiek podatny na wszelkie grzechy i pokusy tego świata, jak na tej pustyni, to dzisiaj, najbliższe 24 godziny. I teraz ruszają jeszcze raz szwadrony tych misjonarzy brazylijskich z taką gwiazdką. Każdy dostanie taką gwiazdkę i sobie, już ruszajcie, i sobie taką gwiazdkę niech sobie napisze, co chce przez najbliższe 24 godziny poprawić w swoim życiu. Może podpowiem, że ja próbuję, chociaż nie wiem, czy 24 godziny wytrzymam, rzeczy najprostsze. O której położę się spać? Już nie mówię, o której wstanę. O której położę się spać, czyli wcześniej. Ile czasu sięgnę do internetu? I że nie będę jadł słodyczy. Przepraszam, że o swoich postanowieniach na 24 godziny mówię, ale te zupełnie podstawowe rzeczy dotyczące trybu życia rzutują potem na wszystko. Na atmosferę w domu, na sposób naszego funkcjonowania. Można więcej gwiazdeczek wziąć. A gdzie reszta tych koszyczków poszły, tak? Wszystkie koszyczki niech chodzą. I weźcie ile chcecie, bo tych gwiazdek mam tutaj 2 kilo. I słuchajcie, i sobie dzisiaj, o, tu jest klej, sobie tutaj można nakleić taką gwiazdeczkę z dobrym postanowieniem na najbliższe 24 godziny. Jest to oczywiście droga mienszewicka, malutka, ale spróbujmy. A jak się uda, to potem sobie na następny dzień zapiszemy. A teraz wyznajmy wiarę.